No witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o Gohanie. Poprzedni materiał o Chi-Chi przyjął się naprawdę dobrze, była duża dyskusja w komentarzach, więc uznałem, że zrobię sobie z tego taką miniserię, gdzie będę o każdej Dragon Ballowej postaci opowiadał kontrowersyjne i takie powszechne opinie oraz troszeczkę je wyjaśniał, okraszając je swoim własnym zdaniem. Dzisiaj właśnie wybrałem sobie Gohana z tego powodu, że jest on chyba według mnie najbardziej kontrowersyjną postacią i najpopularniejszą, jeśli chodzi o jakieś dyskusje. Z tego powodu, że są, jeśli chodzi o Gohana, dwa obozy. Jeden obóz uważa, że Gohan jako wojownik powinien szlifować swój niesamowicie wielki potencjał, powinien być w stu procentach wojownikiem i zawsze być gotowym na zagrożenie. I jeśli Gohan tego nie robi, to ten obóz jest bardzo zawiedziony, że co ty, Gohan, robisz? Drugi z kolei obóz jest w przeciwną stronę nastawiony i bardziej ceni sobie jego ludzką stronę. Właśnie oni uważają, że Gohan jest postacią, która nigdy nie chciała walczyć, tylko do tej walki była zmuszana i to sprawiało, że marzenia, faktyczne marzenia Gohana były blokowane. A tym marzeniem było właśnie pójście w rozwinięcie swojej ludzkiej strony i zostanie po prostu wielkim uczonym naukowcem. Powiem wam, że oczywiście rozumiem obie te strony, bo ja sam jako młody dzieciak uważałem, że Gohan powinien być tym przepotężnym koksem, który po prostu zawsze będzie robił łubudu i tak dalej. Ale po tym jak podrosłem, moje myślenie się zmieniło i zacząłem myśleć, że Gohan faktycznie marnuje swój potencjał, ale ludzki. Jak już troszeczkę podrosłem i moje myślenie się troszeczkę zmieniło, to zacząłem zauważać rzeczy, których nie zauważałem wcześniej, że faktycznie Gohan się marnuje jako człowiek, że te wszystkie walki były siłą narzucane i przez to był blokowany jego ludzki potencjał i przez to nie mógł też spełniać swoich marzeń i zacząłem to zauważać. Ale ostatnio, jak sobie właśnie o tym materiale myślałem, to tak sobie mi przyszło do głowy, że Gohan jest bardzo dziwną postacią, tak na dobrą sprawę. Bo wątek walki i wątek właśnie jego ludzkiej strony jest bardzo często mieszany i to w taki sposób, jakby Toei, Toriyama, jak jeszcze żył, nie wiedzieli za bardzo, co z tą postacią zrobić i w jaką stronę faktycznie powinna pójść. Ale zaraz do tego przejdziemy. Najpierw może sobie wróćmy do samego początku i pomyślmy sobie, jaki Gohan był nam na początku przedstawiony. Był on czteroletnim albo tam pięcioletnim dzieciakiem, które było bojaźliwe, strachajło to było z niego i nie chciało walki. Za to miało to dziecko marzenie – zostać wielkim uczonym naukowcem. I można sobie zadać pytanie teraz oczywiście, na ile to było faktycznie jego własne marzenie, a na ile to był wpływ Chi-Chi. Jednakże to nie jest w tym momencie według mnie ważne. Po prostu skupmy się na tej bazie, że Gohan jest małym dzieckiem, bojaźliwym, nie chce się bić, ale chce być po prostu wielkim uczonym. I w jaką stronę to potem wszystko poszło. Oczywiście też tutaj nie chcę, żeby ktoś sobie pomyślał, że jak tylko będzie jakaś zmiana od tej podstawy, a na pewno będzie, to od razu będę mówił, że o, to jest źle, to tak nie wolno, bo to jest zmiana od tej podstawy, którą sobie ustalili. Nie.
Ewolucja bohatera jest dobrą rzeczą, gorzej by było, jakby tej ewolucji nie było i cały czas by ta postać stała w miejscu. Chodzi o to, żeby po prostu sprawdzić, czy te zmiany są tak mocne, że to jest jeszcze ewolucja naturalna bohatera, jego progres, character development, czy faktycznie to już jest odchył od normy, który nie powinien się wydarzyć. I oczywiście trzeba też wziąć pod uwagę bardzo ważną rzecz. Gohan jest tam przedstawiony jako dziecko, więc wiadomo, że jak będzie dorastał, to się na pewno zmieni, no bo ilu z nas zachowało swoje poglądy i marzenia w czasach dzieciństwa? No ja na pewno nie, dlatego <laughs> teraz tutaj siedzę przed wami. W każdym razie, najważniejszy character development Gohana mamy już praktycznie na samym początku w Saiyan Sadze, gdzie zostaje on porwany przez Piccolo i zmuszony do morderczego treningu, ponieważ Piccolo zobaczył jego potencjał, że jeśli tylko oszlifujemy ten diament, to wtedy będzie on naprawdę solidnym po prostu wojownikiem, który pomoże w walce z Saiyanami. Gohan z początku płakał, stawiał się, bo był tylko dzieckiem, tęsknił za Goku, który już był martwy, ale po jakimś czasie Gohan zaczął tę swoją sajańską naturę po prostu z siebie wyrzucać i też zmężniał, jakkolwiek ciekawie to nie brzmi w kontekście pięcioletniego dzieciaka, ale tak, Gohan w końcu zaczął pokazywać pazur, bardzo szybko zmienił się z tej strachajły, którą żeśmy widzieli na samym początku i można było wyczuć, że coś z niego będzie. Kiedy już sami Saiyanie przybyli na ziemię, to widać było, że Gohan faktycznie chce walczyć, chociaż miał taki moment, gdzie jednak się przestraszył, bo było coś typu oczekiwania rzeczywistość, ale potem ponownie wrócił normalnie do walki, już do samego końca mężnie stanął po prostu przed przeciwnikiem i dawał z siebie dosłownie wszystko. Potem na Namek mieliśmy według mnie chyba pik Gohana jako postaci, jako charakteru, ponieważ widać było, że naprawdę już wyrzucił z siebie tę całą bojaźliwość i ten strach i dzielnie walczył cały czas. Z Freezą, z żołnierzami Frizy, z Ginyu i tak dalej, i tak dalej. Nie bał się praktycznie ani razu. Okej, może poza wyjątkiem Frizy, ale kto się wtedy Frizy nie bał? Sam Vegeta trząsł przed nim portkami, więc to jest zrozumiałe. Ale bardziej chodzi o to, że Gohan mimo wszystko, nawet jak wiedział, że może zginąć za moment, to i tak stawał do walki i najbardziej to pokazał właśnie w walce z Rikuwem, gdzie został pokonany, ale potem wstaje właśnie, dzielnie oznajmia, że jest synem Goku i że zaraz mu spierze dupę i tak dalej, i tak dalej. Potem dostał oczywiście strzała, jego kark został, ale i tak trzeba oddać mu to i zauważyć, że Gohan tutaj naprawdę zalicza potężny character development i tak jak powiedziałem wcześniej, to jest peak Gohana jako postać, jako charakter. Według mnie. I teraz właśnie dochodzimy do takiego momentu, gdzie coś się popśtykało i nie wiem, czy po prostu ja jestem głupi, że tego nie rozumiem, albo czegoś nie widzę, bo może tak być, nie mówię, że jestem wielce oświecony, ja wszystko ogarniam, ale przychodzi nagle saga androidów i Na początku sagi androidów jeszcze jest w miarę okej z Gohanem, ponieważ dowiadujemy się, że zaraz za trzy lata przybędą androidy i że będzie wielka katastrofa i tak dalej, i tak dalej. I Gohan ochoczo idzie na trening. Sam się wyrywa do treningu z, Go- z Goku oraz z Piccolo i tak, będziemy trenować i skopiemy im dupę, będzie fajnie. I potem dzieje się coś, czego do tej pory nie rozumiem. Mianowicie, Gohan jest po treningu trzyletnim na androidy. Nie ma okazji walczyć, no bo akurat nie ma okazji walczyć. Tak wyglądał plot, że inni po prostu walczyli, dostawali w dupę i tak dalej. Potem przychodzi Cell i tutaj już nie chcę streszczać fabuły, po prostu pójdźmy do momentu, gdzie znaczenie Gohana jako postaci faktycznie jest istotne. Czyli idzie do e, komnaty ducha i czasu z Goku, osiąga tam poziom S S J i widzieliśmy, jak to wszystko wyglądało w środku, że Gohan faktycznie się cieszył tym treningiem, chciał to S S J osiągnąć, ba, nawet powiedział, że tato, wystrzel we mnie w taką kamehamę, jakbyś chciał mnie faktycznie zabić. I Gohan sam o to poprosił. I wtedy właśnie stało się to, że Gohan osiągnął poziom S S J, bo zrozumiał, że nie może cały czas polegać na innych, nie ma nikogo, kto go obroni teraz, musi sam po prostu sobie poradzić z nadchodzącym niebezpieczeństwem. No i to zrobił. Odbił Kamehę za pomocą tego, że odpalił S S J i tutaj było już można powiedzieć, że chyba charakter Gohana po części jest zamknięty, bo wreszcie jest takim prawdziwym wojownikiem i tak dalej, i tak dalej. Już nie jest bojaźliwą dupą i będzie kolejnym po prostu Z-Warriorem, prawda? No nie. Bo nagle, kiedy faktycznie ma walczyć w bardzo ważnej walce przeciwko Cellowi, Gohan nagle mówi: nie chcę z tobą walczyć. Nie chcę. Ja tego nie rozumiałem nigdy, ponieważ to w ogóle nie pasowało do Gohana, którego poznaliśmy wcześniej. Co to znaczy, Gohan, że nie chcesz teraz walczyć z najpotężniejszym przeciwnikiem, z walce, od której zależą losy nie tylko już Ziemi, ale wszystkich istnień? Co to znaczy, że nie chcesz walczyć? Z Freezą chciałeś walczyć, z Ginyu chciałeś walczyć, z Saiyanami chciałeś walczyć. Stawka była podobna. A tutaj nagle mówi, że nie chcesz walczyć? Ja tego nigdy nie rozumiałem. Tego konkretnego momentu nigdy nie rozumiałem. Oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że Gohan jest pacyfistą mimo wszystko, tak? Ale to był taki nagły, jakby nagle zamienili po prostu postać Gohana na kogoś innego. Bo jeśli jeszcze w tej samej sadze, parę odcinków wcześniej, ochoczo rwałeś się do treningu, czemu teraz nagle nie chcesz tych efektów tego treningu pokazać? Tylko się boisz. Tutaj było też takie fajne kiedyś wyjaśnienie, że Gohan nie musiał walczyć jako on, ponieważ miał Goku tutaj, miał Vegetę, Miał Trunksa, Piccolo, wszystkich. Wcześniej Gohan musiał walczyć, bo jako jedyny po prostu był ostatnim wojownikiem, który mógł coś jeszcze zrobić. W Saiyan Sadze Piccolo nie żyje, Tenshinhan nie żyje, Chaozu nie żyje, Yamcha nie żyje, zostaje tylko Gohan i Kuririn. Gohan mimo wszystko wie, że jest od Kurina silniejszy, więc jest tym aktualnie najpotężniejszym, więc on będzie walczył, bo ma w głowie to, że musi, bo jak nie on, no to nikt nie da rady. To samo możemy zobaczyć w sadze Frizy wiele razy, gdzie Gohan momentami jest najsilniejszy, ale tam w sumie każdy momentami był najsilniejszy, ale to nie jest ważne. Ważne jest to, że wtedy Gohan też miał mindset, że ja jestem obecnie najsilniejszy, bo Goku tutaj jeszcze nie ma mojego taty, Vegeta albo, nie wiem, leży gdzieś poobijany, a Kuririn to Kuririn, a Piccolo jeszcze tutaj z nami nie ma, bo jeszcze gośmy nie wskrzesili. Więc ja jestem obecnie najsilniejszy, więc moim obowiązkiem jest to, żeby teraz stanąć do walki. A w sadze Cella takiego obowiązku Gohan praktycznie nie miał ani razu, bo zawsze ktoś był obok. I to była największa w sumie liczba osób, która stała obok niego i mogła ruszyć do walki. Plus Gohan myślał, że Goku jest od niego mimo wszystko w tym momencie silniejszy. I mówię, to nie jest tak, że nagle sobie sam tłumaczę mój problem, tylko po prostu tutaj po-, podaję rozwiązanie innego człowieka, którego tam kiedyś zaobserwowałem po prostu gdzieś w internecie. I ma to po części sens, że tutaj jest ta różnica, że Gohan miał inny mindset, innych towarzyszy wokół siebie i nie miał tego obowiązku walcze, wal-, walki. Ale po prostu to mi się i tak nie łączy w logiczną całość, gdyż jeśli idę trenować na jakieś zagrożenie i to nie jest dla mnie coś nowego, bo spotkałem już Raditza, spotkałem Vegetę Nappę, spotkałem już Freezę, jego oddział, to ja wiem, że nie idę trenować po to, żeby się po prostu poboksować w jakimś tam, nie wiem, legalnym, bezpiecznym turnieju, a potem sobie pójdę na warcaby z tatą. Nie, ja wiem, że tutaj walczę po to, żeby inni mogli przeżyć i żebym przynajmniej ja też nie zginął. Więc nie rozumiem teraz, czemu nagle Gohan się boi, skoro już zna to wszystko. Wie, jak to wszystko funkcjonuje. Zrozumiałbym, gdyby on tego treningu nie chciał, że ja mam dosyć, ja nie chcę już tak walczyć, ja się tego boję, bo jestem jeszcze dzieckiem, nie chcę trenować, ja po prostu dajcie mi spokój, chcę się zająć sobą, wy trenujcie, mi zostawcie spokoju. Ja bym to zrozumiał wtedy, bo faktycznie wtedy można to ogarnąć, że Gohan jako dziecko się po prostu boi, ma P T S D przez to wszystko, kto by nie miał. Ale jeśli Gohan mówi, że okej, trenujemy dalej, tak, rozwalimy te androidy, tak, o, tato, będę z tobą trenował, tak, tato, wyślę we mnie taką kamechę, żebym zginął, żebym po prostu mógł się przełamać i być silniejszy, mógł przebić swoją ścianę, swoją barierę, swoje limity, to tak, zróbmy to. Hej Gohan, idziemy walczyć. Nie. Nie chcę. Ja się boję. I tego nie rozumiałem nigdy tak naprawdę. Więc wydaje mi się, że tutaj Akira też za bardzo nie wiedział, co zrobić.
Mogę tego nie rozumieć oczywiście, ale wydaje mi się osobiście, że Akira nie wiedział, co zrobić w tym momencie z Gohanem. Chciał chyba prowadzić jakąś sztuczną dramaturgię, zaryzykował i to się nie opłaciło, według mnie, bo to tylko sprawiło w moich oczach, że Gohan nagle się cofnął dosłownie w rozwoju. W ogóle nie przypomina dawnego siebie. Ewentualnie mo- może być też tak oczywiście, że Gohan po prostu tej całej kontekście ducha i czasu zobaczył, jak faktycznie jest silny i się tej mocy przestraszył i wtedy faktycznie powiedział, że okej, ja jednak nie chcę walczyć, bo jestem za silny, ja tego nie kontroluję. Okej, mógłbym takie rozwiązanie przyjąć, ale to też nie ma troszeczkę sensu, ponieważ Gohan <laughs> dalej myślał, że Goku jest od niego silniejszy i był zdziwiony, kiedy Goku w ogóle go wystawił do walki z Cellem i powiedział mu Goku, że Gohan, jesteś najsilniejszy, więc idź, idź walczyć. A Gohan sobie takie wielkie oczy, co? Ja, ja jestem najsilniejszy? Nie, ty jesteś najsilniejszy. Nie, to jest niemożliwe. Więc to się troszeczkę kłóci, bo z jednej strony Gohan mógł się faktycznie przestraszyć swojej mocy i w sumie on to mówił potem, że się boi właśnie swojego wybuchu gniewu, bo mówił, że ja już rozumiem plan ojca. On chce, żebym ja się zdenerwował, żebym po prostu wybuchł gniewem i wtedy odblokowuje się we mnie potężna moc, której nie kontroluję, ale ja się tego boję. Ja to rozumiem, tylko że o, tak jakby przeczy samemu sobie, bo jeśli uważasz, że Goku jest od ciebie silniejszy, to, to jak możesz potem myśleć, że masz sobie ogromną moc, której nie kontrolujesz i jest ona najsilniejsza ze wszystkich? Tego, tego po prostu nie kminie. To tak jakby samemu sobie przeczy. W każdym razie tutaj mamy właśnie taką dziwną rzecz, która nastąpiła w Cell Sadze. Nie chcę się tylko na tym skupiać, ale to jest moment, gdzie faktycznie można pomyśleć, że postać Gohana jest źle prowadzona. Oczywiście potem była według mnie, mimo wszystko, jak na ironię, najlepsza scena w całym Dragon Ballu, gdzie on osiąga S S J dwa piękne i staje się tym psycholem i po, po części się potwierdza to, co mówił właśnie, że ta wielka moc po prostu sprawia, że odbiera mu rozum, nie kontroluje tego i chce po prostu mordować i tak dalej, to się sprawdza faktycznie. Eee, no ale potem wiadomo, znowu mu odpierdziela, Cell się wybucha, przez to ginie Goku i tak dalej, i tak dalej, wiemy, jak to wszystko skończyło. I potem mamy właśnie Busagę, siedem lat timeskipu, gdzie Gohan się zmienia już tak kompletnie. I według mnie to tutaj się właśnie narodziły te obozy, a może raczej ten drugi obóz się narodził, który był zawiedziony mimo wszystko, trzeba to nazwać regresem Gohana. Bo żeśmy skończyli Cell Sagę z tą świadomością, że Gohan jest najsilniejszy, jest mega potężny i pewnie po tych siedmiu latach nauczony właśnie tym, że Goku zginął, bo po prostu no, był jaki był, będzie kontrolował swoją moc, szlifował ją i będzie jeszcze silniejszy, jeszcze potężniejszy, a przy tym będzie to wszystko kontrolował. Nie. Bo nastąpił pokój i Gohan się rozleniwił i tutaj właśnie pierwszy obóz się właśnie narodził, że jak, dlaczego? Przecież on miał taki potencjał, czemu nagle jest taką popierduchą? O co tu chodzi? No i powiem wam osobiście tak, że według mnie te pierwsze odcinki Busagi, gdzie Gohan po prostu jest zwykłym człowiekiem, Saiyanem, wśród ludzi, w przypadku pół Saiyanem wśród ludzi, ale mniejsza, wiecie o co chodzi, jest dla mnie chyba jednym z najlepszych momentów Gohana. Ja się szczerze uśmiechałem w tych właśnie okruchach życia, gdzie nie było walki, nie było strzelania kiblastami i tak dalej, tylko po prostu były zmagania Gohana sam, sam, z samym sobą, żeby kontrolować mimo wszystko tę sajańską naturę, po prostu przebywając w, w, normalnych, w normalnych warunkach z normalnymi ludźmi, czyli w szkole. To było naprawdę bardzo wszystko miłe, przyjemne i według mnie taki powinien być Gohan cały czas, który zdaje sobie sprawę ze swojej mocy, odmienności, ale stara się właśnie żyć pośród ludzi, żeby po prostu nie było tego widać. I nie wiem, czy ja to dobrze wytłumaczyłem, ale te sceny w szkole, gdzie Gohan po prostu chciał grać w baseballa z innymi i kontrolować swoją moc, żeby po prostu nie wyszło, że jest jakiś powalony, i <laughs> wyskoczył wysoko w górę, żeby złapać piłkę. I no to było po prostu mega, mega fajne. Potem się Gohan zawstydził, że kurde, przesadziłem, teraz wszyscy będą na mnie patrzeć i tak dalej, i tak dalej. Ale te właśnie takie okruchy życia w tej szkole, to jest właśnie moment, gdzie Gohan najbardziej błyszczał i taki chyba powinien być Gohan cały czas. Nie jak Goku i Vegeta, którzy po prostu są tymi głównymi trzonami serii, którzy napierdzielają się po kosmosie i tak dalej, i tak dalej. Tylko właśnie takim Saiyanem pośród ludzi. Według mnie to było najlepsze, co zrobili z Gohanem. A potem znowu wszystko zmietli pod dywan i było, że dobra, okej, Goha, Gohana znowu robimy mega wojownika, dajemy mu power upa, znowu jest najsilniejszy i co teraz? No właśnie, i co teraz? Sami nie wiedzą, jak tego Gohana prowadzić moim zdaniem, bo znowu mamy regres, potem mamy progres i znowu mamy regres i znowu mamy progres. I to się najbardziej potem powtórzyło w Superce, bo motyw tego, że muszę trenować, żeby być lepszym, się powtarza trzy razy w całym Dragon Ballu i to jest dokładnie to samo. I to jest już po prostu nudne. Za pierwszym razem robiło to wrażenie, gdzie Gohan faktycznie się po raz pierwszy zmienił, ale jak mamy to potem drugi raz, trzeci raz, to, to, to już nie jest wmawianie nam, że Gohan ma potencjał. To po prostu jest już brak pomysłów tak naprawdę. Bo nie chce mi się wierzyć w to, że Gohan po tym jak Piccolo zobaczył po raz kolejny, gdzie umiera, gdzie śmierć Dragon Ballu nie ma znaczenia, wkurzył się tak, że blokował nową formę Beast. Nie, nie chcę się w to wierzyć, naprawdę. To jest już mega słabe, naciągane i tak dalej, i tak dalej. I ja tego po prostu nie rozumiem, w jaką stronę chcą z tym Gohankiem iść. Możliwe, że teraz zrozumieli swoje błędy, bo Superka mimo wszystko jaka by nie była, stara się troszeczkę te błędy naprawiać i tak dalej, ale wydaje mi się, że już nie będą powtarzać tego schematu mm, braku treningu i nagłego właśnie power upa, bo Ziemia jest zagrożona i tak dalej. Ja osobiście uważam, to się łączy z tym, co mówiłem kiedyś, że Gohan jak teraz ma tą swoją nową formę, Piccolo ma nową formę, Vegeta, Goku i tak dalej mają swoje nowe formy, to to jest nowy punkt startowy.
I nie będzie żadnego regresu, będzie po prostu tylko lepiej. Tak jest moje zdanie, taka jest moja teoria, chciałbym, żeby tak było. Tylko że w przypadku Goku i Vegety, a zwłaszcza Piccolo, to działało. Bo Goku i Vegeta nie mieli regresu. Oni cały czas się po prostu spinali wyżej i wyżej, a Piccolo w końcu z samego dna nagle wyszedł. I to działało w tym wypadku, ale z Gohanem to nie działa, bo on cały czas wychodził z tego dołu, a potem do niego spadał, znowu wychodził i znowu spadał, i znowu wychodził i znowu spadał. I ludzie z Toei, Akira myśleli, że będziemy się tym za każdym razem tak samo jarać, ekscytować, że wow! Gohan zdobył kolejną nową formę, ten sam sposób. No nie. I to jest właśnie według mnie to, że Gohan jest dziwną postacią, która ma potencjał i to jest postać ze zmarnowanym potencjałem, ale tym zmarnowanym potencjałem nie jest to, co uważa pierwszy obóz, że wielka siła i tak dalej, tylko według mnie to jest ogólnie zmarnowanie jego potencjału jako sposobu prowadzenia tej postaci. Bo to, co pokazali w Busadze, na samym początku, jak mówiłem, było według mnie czymś idealnym dla tej postaci. Że on powinien dalej po prostu szlifować swoje życie ludzkie, ale jednocześnie zmagając się z tymi stronami sajańskimi. Żeby nie wyszło, że jest jakiś przepotężny i tak dalej. To może by było ciężko wprowadzić w takim anime jak Dragon Ball, gdzie liczy się tylko napierdzielanie się po mordach. To mogłoby być ciężkie. To by też sprawiło, że Gohan byłby odsunięty na drugi bok, nie byłby jedną z głównych, ważniejszych postaci, co wielu fanów mogłoby zaboleć, ale według mnie Gohan się nie nadaje na main hero i sam Akira to przyznał, że Gohan się nie nadaje na main hero i dlatego sprowadził z powrotem Goku, bo na początku chciał coś z Gohana zrobić w Busadze, żeby był main hero, ale zrozumiał, że to nie wychodzi, że to nie jest jego miejsce i przywrócił Goku z zaświatów. Więc według mnie Gohan tam powinien już zostać na stałe, w tym miejscu, które jest daleko od głównych bohaterów, ale to jest idealne miejsce dla niego i naprawdę Gohany Beasty, inne Ultimate'y według mnie już nie powinny mieć miejsca. To jest może kontrowersyjna właśnie opinia, że jak to kurna Gohan, który po początku serii mówi, że nagle musi być na uboczu, bez żadnych form i po prostu stać w pierdol. No tak. Tak, tak osobiście uważam. I tak dla tej postaci byłoby lepiej, bo według mnie bardziej ranimy tę postać ciągłym właśnie powtarzaniem schematu, niż po prostu ustalenie mu jego własnego stałego miejsca. Takie jest moje zdanie, jeśli chodzi o Gohana, że powinien po prostu oddać się całkowicie swojej ludzkiej stronie, szlifować ją, a sajańska strona miała być tylko takim szczypaniem co chwila w nos, żeby przypomnieć mu, że hej, chcesz być człowiekiem, ale pewno, że jesteś troszeczkę sajanem i musisz się z tym uporać na dniu codziennym. I to by było spoko. W dniu codziennym. Normalnym, ludzkim dniu codziennym, nie sajańskim dniu codziennym, gdzie trzeba się napierdzielać. Ja bym chciał to zobaczyć. I Super Hero też to fajnie nakreśliło, gdzie Gohan oddał się kompletnie nauce, tylko że przesadzili, bo zapomniał o swojej córce. No to akurat było mega słabe, ale spoko było to, też mi się to bardzo podobało, że Gohan oddał się nauce, swojemu ludzkiemu życiu, ale po cichu też trenował. I to było też mniej więcej to, co tu mówię, że głównie chodzi o jego ludzką stronę, głównie się zajmuje właśnie ludzkimi marzeniami, czyli nauką i tak dalej, rodziną, ale też w ukryciu na drugim albo na trzecim planie szlifuje też swoją sajańską właśnie naturę w razie W. Tak, w razie W. To nie jest w tym momencie takie ultra ważne, ale jakby coś, to jestem gotowy coś tam pomóc. I to też jest spoko. Bo Gohan nigdy nie będzie najważniejszą postacią, najgłówniejszą, nigdy nie będzie najsilniejszy. Nieważne jak bardzo by chcieli to Toei zmieniać i tak dalej, teraz Toyotaro. Nie będzie, bo to nie będzie grało po prostu. Jeśli zrobią to na siłę, że Gohan będzie silniejszy od Goku, to nie będzie grało. Przynajmniej w moim odczuciu. Więc takie jest moje zdanie co do Gohana, że Gohan jest dziwną postacią, ale nie dlatego po prostu, że ma zmarnowany potencjał, bo nie, bo nie walczy, bo się woli uczyć i tak dalej, tylko dlatego, że po prostu Toei, Akira, Toyotaro nie wiedzą, co z nim zrobić, albo przynajmniej nie wiedzieli wcześniej, co z nim robić. I na tym najbardziej według mnie postać Gohana ucierpiała. Takie jest moje zdanie. Więc napiszcie, jakie jest wasze zdanie, zostawcie odpowiedni komentarz, ocencie odpowiednio materiał i jeśli wam się podobają moje filmy, to zasubskrybujcie i zobaczymy, jaką postać następnym razem weźmiemy pod lupę. Także tyle ode mnie, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, no i na razie. Cześć.